Będziemy rozmawiać o tym, jak dobrze przygotować się do egzaminu ósmoklasisty.
Nauczyciele zaczną was straszyć od początku tym egzaminem, ale ten egzamin nie jest taki trudny. Kiedy rozwiązujemy test, czyli w tym przypadku egzamin ósmoklasisty, to są zadania tak naprawdę bardzo podobne. Na przykład z polskiego są zadania prawie takie same co rok, tylko zmienia się, nie wiem, treść albo lektura czy coś takiego. Z matematyki jest tak samo, bo zadania się po prostu powtarzają. Nie ma nieskończonej liczby materiału, z którego może korzystać CKE. Na pewno warto otoczyć się językiem. Na pewno polecam oglądać filmy po angielsku, ale jako z napisami.
Tylko napisy też w danym języku, nie w języku polskim, tylko w języku angielskim.
W języku angielskim, tak. Wolontariat na pewno warto robić, bo to są po prostu darmowe punkty na świadectwie.
Witajcie, ja nazywam się Agnieszka Janczura, to jest program Idea dla Ciebie, a moim gościem jest dzisiaj Jan Kowalczyk, absolwent ósmej klasy, który zdał egzamin ósmoklasisty z wynikiem bardzo dobrym. Witam Cię serdecznie i będziemy rozmawiać o tym, jak dobrze przygotować się do egzaminu ósmoklasisty.
Dzień dobry.
Powiedz mi, jak Ty przygotowywałeś się do tego tak ważnego egzaminu?
No, przygotowałem się tak naprawdę nie ucząc się cały czas, więc wbrew pozorom nie trzeba tak robić. Na pewno warto przed egzaminem odświeżyć sobie materiał, zrobić sobie fiszki, bo nie trzeba uczyć się po prostu tak z kartki na pamięć. Uczęszczałem na fakultety.
Czyli warto chodzić na fakultety, warto się przyłączyć.
Tak, tych przedmiotów, w których nie czujemy się pewnie.
Czyli żeby wyrównać poziom wszystkich przedmiotów do bardzo dobrego.
No tak, na przykład, ale warto w ogóle chodzić na fakultet.
Czy tam była wiedza taka dodatkowa na tych fakultetach, czy tam przerabialiście to, co już i tak było w szkole?
To co, nie, przerabialiśmy arkusze, czyli arkusze, zadania z arkuszy.
Mhm.
Czyli to nie było tak naprawdę wiedzy dodatkowej, tylko była wiedza potrzebna.
Okej, czyli uczyliście się stricte wypełniać testy, pracować na tej wiedzy, która Wam będzie potrzebna.
Tak, i używałem internetu jako bardzo dobrego źródła.
Czy to jest tak, że trzeba się uczyć od samego września? Znaczy już we wrześniu, 1 września miałeś full notatek
W sensie ja się nie uczę. Pani, tak będę z panią szczery, <laughs> zacząłem się tak naprawdę na serio uczyć tak miesiąc, dwa przed egzaminem, nie?
<laughs> i to wystarczyło.
Tak.
Czy rozwiązywanie testu różni się od innej formy sprawdzianu?
Trochę się różni, bo kiedy rozwiązujemy test, czyli w tym przypadku egzamin ósmoklasisty, to są zadania tak naprawdę bardzo podobne. Mogą być inne dane, ale mamy po prostu schemat. Na przykład z polskiego są Zadania prawie tak same, prawie takie same co rok, tylko zmienia się, nie wiem, treść albo lektura czy coś takiego.
Mhm.
Więc z polskiego naprawdę warto rozwiązywać zadania egzaminacyjne, ale też z matematyki. Z matematyki jest tak samo, bo zadania się po prostu powtarzają. Nie ma nieskończonej liczby materiału, z którego może korzystać CKE. Tak, warto robić te testy.
I warto robić te testy, żeby nauczyć się też rozwiązywać testy. Testy są bardzo często podchwytliwe, nie wiem, czy się z tym zgodzisz.
Tak.
Na pewno jest też taką metodą dobrą na rozwiązywanie testu, że z reguły jedna odpowiedź mocno odstaje od innych, znaczy ona jest na pewno niedobra. Nie wiem, czy tak to też funkcjonuje na egzaminie ósmoklasisty.
Czasami tak, czasami na pewno jedna odpowiedź jest zupełnie nie z tego świata, więc jeśli naprawdę nie ma się pojęcia, to można zrobić tak zwany, ja to nazywam educated guess, czyli że zgaduje się poprzez odrzucanie odpowiedzi, które wiemy, że są nieprawidłowe.
Tak.
Ale jeśli naprawdę ktoś nie ma pojęcia, no to w ostateczności trzeba strzelać.
Ale i tak ma 25% szans, że trafi, bo jedna na cztery odpowiedzi jest na pewno dobra.
Tak jest. Mhm.
Ale czy powiedz na przykład, jeżeli chodzi o naukę języka angielskiego, bo często jest tak, że ktoś kończy 8 lat szkoły i rzeczywiście trudno się nam wypowiedzieć, mimo że prawie 8 lat się uczyliśmy. Trudno zadać jakieś podstawowe pytania, bo jest w naszej głowie jakaś taka bariera i to jest i u młodzieży, i u dorosłych, którzy się uczą języka obcego. Co tobie pomagało w nauce języka? Czy konwersacje na przykład z native speakerem, czy oglądasz filmy po angielsku?
Na pewno warto otoczyć się językiem, żeby po prostu mieć kontakt, bo kontakt jest najważniejszy. Na pewno polecam oglądać filmy po angielsku, ale jako z napisami, bo to już mózg słyszy i to można przeczytać.
Mhm.
I to jest automatycznie się przyswaja.
Tylko napisy też w danym języku, nie w języku polskim, tylko w języku angielskim, dokładnie.
W języku angielskim, tak. Tak. I bardzo są dobre też napisy dla niesłyszących, bo opisane są dźwięki, czyli na przykład jak wiatr szumi, to to jest napisane i od razu wiemy, jak wiatr szumi po angielsku.
Wiem, że jesteś finalistą wielu konkursów z języka angielskiego, a czy uczysz się jeszcze jakiegoś innego języka?
Tak, uczę się od pierwszej klasy języka niemieckiego i tak naprawdę jestem też finalistą ogólnopolskiego konkursu Lust auf Lesen, którego finał odbywał się w Warszawie. I to był konkurs zdecydowanie inny niż konkurs przedmiotowy, ponieważ był to konkurs oparty na tekstach. W finale były trzy teksty, z których musiałem opanować materiał i potem do tych tekstów był test oraz była część ustna, tak jak na maturze.
Czy intensywnie się przygotowujesz tuż przed takim konkursem?
Tak, akurat do tego konkursu przygotowywałem się dość intensywnie, gdyż te teksty były dosyć trudne. Przygotowywałem się z moją ciocią, która jest akurat, dobrze się składa, germanistką.
I przygotowała mnie do tego konkursu świetnie, więc bardzo jej za to dziękuję.
Gratuluję Ci serdecznie. A wiem, że poza nauką angażujesz się też w różne jakieś inicjatywy społeczne. Powiedz mi, w co jeszcze się angażujesz?
Prowadziłem zakończenie roku dla ósmych klas. To było bardzo dobre przeżycie, jeśli chodzi o to, żeby wyrobić sobie pewność siebie i odwagę i żeby nauczyć się mówić przed publicznością, bo to jest na pewno bardzo ważna umiejętność i w szkole można to robić za darmo, nie trzeba płacić za żadne kursy ani nic, więc to jest naprawdę, zachęcam wszystkich, korzystajcie póki możecie.
Dokładnie tak i wśród osób dorosłych procent tych, którzy boją się występować publicznie, jest bardzo, bardzo wysoki. Także warto to robić już w szkole, mimo że pewnie czułeś jakąś tremę na początku, to później chyba byłeś dumny z siebie, że tą tremę przezwyciężyłeś. Było tak?
Na początku tylko lekko, bałem się, że coś się pomylę albo przejęzyczę czy coś, ale potem już nic. Nie ma się czego bać.
Nie ma się czego bać. Angażowałaś się też w wolontariat. Opowiedz o tym.
Tak, wolontariat na pewno warto robić, bo to są po prostu darmowe punkty na świadectwie, więc jeśli chcecie się dostać do wymarzonej szkoły, wolontariat daje wam chyba dodatkowe 3 punkty chyba, więc to może być granica, to może być po prostu, czy się dostajecie do szkoły, czy nie.
Trzy punkty chyba, tak. Tak, to może być decydujące nieraz, tak.
To może być decydujące, tak.
I myślę, że też warto brać udział w różnego typu konkursach, zwłaszcza na szczeblu wojewódzkim, bo tam też chyba za branie udziału w zawodach jakichś czy w konkursach na szczeblu wojewódzkim też są dodatkowe punkty.
Tak, warto brać udział w konkursach przedmiotowych. Ja na przykład jestem finalistą z angielskiego, więc to jest dodatkowe, finalista lub laureat, jest to dodatkowe 10 punktów na świadectwie. Laureat tak naprawdę daje wam automatyczny wstęp do szkoły, bo każda szkoła chce mieć laureata.
Jaką ty wybrałeś szkołę średnią?
Wybrałem liceum ogólnokształcące numer 5 w Zielonej Górze. To jest jedna bardzo dobra szkoła i chyba druga najlepsza w Zielonej Górze. Nie chcę też iść do szkoły stricte pod naukę, bo nie chcę mieć tak zwanego wyścigu szczurów, żeby po prostu mieć czas wolny.
Czy planujesz swój dzień? Czy planujesz czas na naukę? Czy uczysz się spontanicznie po prostu?
Tak, uczę się spontanicznie do sprawdzianów. Kiedy czuję, że tego wymagam. Kiedy naprawdę umiem, no nie wiem, 0% materiału.
To co jeszcze doradziłbyś młodym ludziom? Takie jedno zdanie, klucz, jeżeli chodzi o naukę, jeżeli są w ósmej klasie, jeżeli się bardzo obawiają, jeżeli czują się przytłoczeni ilością nauki.
Tak naprawdę nauczyciele zaczną was straszyć od początku tym egzaminem, ale ten egzamin nie jest taki trudny. Pomimo, że wy teraz macie więcej materiału, to naprawdę nie jest to trudne. Róbcie arkusze i to wam przyjdzie naturalnie.
A czym powinni się kierować, wybierając później szkołę średnią?
Na pewno nie znajomymi. Znajomi to albo ani też rodzicami. Rodzice nie będą za was chodzić do szkoły, tak mówił mój pan od matematyki, pan Jarosław Stankiewicz. Pozdrawiam, jeśli to pan ogląda. Więc kierujcie się tym, czym się interesujecie. Jeśli nie interesujecie się medycyną, to nie idźcie na kierunek biolchem, nie idźcie na biolchem, bo to po prostu nie ma sensu. Uczcie się dla siebie.
Pięknie powiedziane. Bardzo Ci dziękuję za te wszystkie cenne słowa.
Dziękuję.
Tutaj jest dla Ciebie pamiątkowa przyczepka niewiadów, którą sami sklejamy. Proszę bardzo.
O, dziękuję.
W podziękowaniu za udzielenie tego wywiadu. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że wysłuchaliście wielu tutaj cennych rad. Życzę Wam powodzenia na egzaminie, powodzenia w życiu, dokonywania fajnych, właściwych wyborów, radości z tego, co robicie i do zobaczenia.